Dla wielbicieli tej części kanału dotyczącej głów koronowanych, szlachty, biżuterii, to myślę, że dzisiejszy odcinek dotyczący rubinowych kolczyków królowej Geraldine również będzie dosyć ciekawy. Te kolczyki właśnie były jednym z wielu prezentów dla węgierskiej hrabianki Geraldine Apponyi de Nagy, Apponyi słynnej Białej Róży Węgier. Podarował jej narzeczony właśnie te kolczyki, a był nim król Albanii Zonga. On podarował z okazji ich ślubu w 1938 roku i zostały one zaprojektowane przez innowacyjną dosyć projektantkę biżuterii Marianny Ostier w takim popularnym w tamtym okresie stylu Art Deco. Z czego one się składają? Składają się z takiej kaskady diamentów, w której osadzone zostały m.in. rubiny i żeby było ciekawie, te rubiny mierzą prawie 10 centymetrów. Kiedy królowa Geraldine, w ogóle królowa Geraldine bardzo często je zakładała, bardzo często pozowała w nich m.in. do jednego ze swoich najbardziej znanych portretów. W kwietniu 1939 roku, kiedy król Cok został zdetronizowany i wygnany z kraju, królowa zabrała właśnie te kolczyki ze sobą. Przetrwały one także późniejszą sprzedaż znacznej części klejnotów z 1963 roku, choć praktycznie do niedawna wcale nie byliśmy tego tacy pewni, jako że ani królowa Geraldine, ani jej synowa Susan na wygnaniu tych kolczyków nie nosiły, więc nie było wiadomo, czy one zostały sprzedane, czy one po prostu dalej powróciły. Natomiast właśnie ten wielki powrót kolczyków nastąpił praktycznie w kwietniu 2019 roku, kiedy założyła je, jak widzicie na fotografii, księżna Elia, żona księcia Leki, wnuczka królowej Geraldine, pozując do serii oficjalnych portretów. Będę wdzięczny w ogóle za komentarze, jak wy się zapatrujecie, czy wam się one podobają, jak one, czy może coś wiecie w ogóle z historii tych kolczyków, to też oczywiście w komentarzach umieśćcie, będzie mi bardzo miło, bo bardzo dziękuję wszystkim za polubienie filmu, jak i również za jakiekolwiek komentarze z tej serii. Jestem naprawdę, naprawdę bardzo wdzięczny. Serdecznie wszystkich pozdrawiam.